Kapitan John wkrótce dogonił siostry Blackett i członków swojej załogi. Amazonki zdjęły wiosła z ramion i ustawiły beczkę między dwiema flagami. Potem zaklinowały ją z obu stron kilkoma kamieniami, aby odpowiednio wysoko ustawić kran nad ziemią. Zapomniałyśmy o kubkach, zorientowała się Peggy. Mamy ich dużo, odpowiedziała Susan i poszła z Titi do namiotu, żeby je przynieść. Zabraliśmy z domu sześć kubków na wypadek, gdyby któreś się stłukły, wyjaśniła Titi. Ale na szczęście nie rozbiliśmy jeszcze żadnego. Mamy na statku karawki, powiedziała Peggy. Są właśnie takie jak te. Napełniła z beczki wszystkie kubki. Nancy Blackett usiadła sama i usilnie się nad czymś zastanawiała. Ujęła kubek podany jej przez Rogera i wzięła kawałek melasy z torby podsuniętej przez Titi, ale przez chwilę wydawała się nieobecna. W końcu oznajmiła. Właściwą rzeczą jest pić do pirackiej bandery, trupiej czaszki i piszczeli, śmierci w chwale i na pamiątkę traktatu z Hiszpanią. Ale nie uprawiacie piractwa, więc nie możemy za to wypić. Tak naprawdę powinniśmy wypić na pochybel naszym wrogom. Piratowi z papugą, powiedziała Titi. Człowiekowi z barki, powiedział kapitan John. Słusznie. Za to jaskółki i amazonki na zawsze razem. Na pochybel kapitanowi Flintowi. Jaskółki i amazonki zawsze razem, powtórzyła Peggy. Na pochybel kapitanowi Flintowi, powiedziała kapitan Nancy. I wznieśli toast bez e, wszyscy razem, nawet Roger. Wypijmy, powiedziała kapitan Nancy. To z pewnością była najlepsza lemoniada, jaką kiedykolwiek pili piraci i odkrywcy. Najlepszy rum w moim życiu, powiedziała starszy marynarz Titi. Dobry, odparła kapitan Nancy, tak jak wasza melasa. Jedzenie krówek nie sprzyja rozmowie i przez krótką chwilę nikt się nie odzywał. Wreszcie Titi zapytała. Skąd kapitan Flint ma swoją papugę? Peggy Blackett połknęła kawałek melasy i zaczęła. Przywiózł ją z Zanzibaru. Zjeździł cały świat. Mama mówi, że w młodości był czarną owcą rodziny, więc został wysłany do Ameryki Południowej, ale nie zagrzał tam miejsca. Dotarł wszędzie. W zeszłym roku wrócił do domu i powiedział, że dość się napodróżował i teraz ma zamiar się ustatkować. Wiecie, matka to jego siostra.
Ale zawsze lubił morze. Kupił więc barkę i w zeszłym roku często na niej bywałyśmy. Często żeglowaliśmy razem Amazonką. Potem dał nam Amazonkę i znowu wyjechał na zimę. Gdy wrócił w tym roku, powiedział, że podpisał umowę i zamierza napisać książkę. Przez całe lato mieszka na barce. Zamiast jednak żeglować z nami, został krajowcem. Poprosił nawet naszą mamę, by kazała nam zostawić go w spokoju, więc mama powiedziała nam, że wujek pisze książkę i potrzebuje samotności. Ale to przecież nie jego wina, że pisze książkę, więc chcemy mu pokazać, że wcale przez to nie straciłyśmy o nim dobrej opinii. Tylko że on jakoś się nie cieszył, nawet gdy zaproponowałyśmy, że wprowadzimy się do niego na barkę. Skończyło się na tym, że zakazał nam zbliżać się do siebie. Dlatego zaczekałyśmy, aż zejdzie na ląd, weszłyśmy na pokład i zabrałyśmy zielone pióra do naszych strzał. Niech sobie nie myśli. Miał je w naczyniu z przyborami do czyszczenia fajki. Taka szkoda, dodała Peggy. Uczyłyśmy papugę mówić do stu tysięcy par beczek, żeby stała się prawdziwą piracką papugą. Wtedy mogła, mogłybyśmy ją zabrać na wyspę Dzikiego Kota. Ale ona mówiła tylko śliczna Poli. Jest zupełnie bezużyteczna. Ale powiadają, że zielone papugi nie mówią tak dobrze jak szare. Mówiłaś chyba, że jest piratem na emeryturze, tak? Zwróciła się Nancy do Titi. Tak, potwierdziła Titi. W takim razie może dobrze, że ma papugę, która mówi tylko śliczna Poli. Gdyby mówiła więcej, mogłaby go wydać. Naprawdę wczoraj do was strzelał? Zapytał kapitan John. Widzieliśmy dym i słyszeliśmy huk. To nie on, to my strzelałyśmy, powiedziała kapitan Nancy. Podpłynęłyśmy do zatoki, okrążyłyśmy barkę i zajrzałyśmy do kabiny. Wujek, to znaczy kapitan Flint spał. Zobaczyłyśmy go przez okno. Wzięłyśmy więc jeden z tych dużych ogni rzymskich, które syczą i wybuchają z hukiem. Położyłyśmy go na dachu kabiny, zapaliłyśmy i odpłynęłyśmy. Mijałyśmy właśnie cypel, gdy to walnęło. Przechowywałyśmy go od piątego listopada. Poszło wcale nieźle. Nie mógł wybuchnąć lepiej. Słyszeliśmy nawet tutaj, powiedział Roger. Porządnie huknęło. Założę się, że kapitan Flint się zezłościł, powiedziała Nancy. Stał na pokładzie i groził nam pięścią, gdy żeglowaliśmy za wami do Rio, a to było znacznie później. No to wszyscy jesteśmy z nim teraz w stanie wojny, stwierdziła Nancy. Pewnego dnia zdobędziemy barkę. Razem pójdzie nam łatwo. Jaskółka uderzy z jednej strony, a Amazonka z drugiej. Kapitan Flint się nie rozdwoi, nie da rady bronić obu burt jednocześnie. Potem damy mu wybór. Albo musi znów zacząć zadawać się z nami jak zeszłego lata, albo skażemy go na spacer po desce.
Najlepiej byłoby skazać go od razu, uznała starszy kapi- marynarz Titi. Wtedy przejęlibyśmy jego skarb. Kupili duży statek, zamieszkali na nim na zawsze i żeglowali po całym świecie. Moglibyśmy popłynąć na Morze Chińskie, zobaczyć tatę, powiedziała Susan. Moglibyśmy odkryć nowe kontynenty, powiedziała Titi. Ameryka to nie wszystko, musi być masa innych jeszcze nieznanych. Popłynęlibyśmy do Zanzibaru i przywieźli cały statek szarych papug, zabawnie mówiących, dopowiedziała Peggy. I małpy, dodał Roger. Najbardziej podobają mi się zielone papugi, stwierdziła Titi. Słuchajcie, przerwała Nancy Blackett. Całkiem zapomnieliśmy o umowie. Nie możemy bez przerwy walczyć z kapitanem Flintem, ale możemy ćwiczyć. Nie wolno nam pozatapiać się nawzajem. Nikt nie zatopi jaskółki, powiedział zapalczywie Roger. W porządku. Nikt nie zamierza tego robić, ale możemy spróbować zdobyć jaskółkę, a wy zaatakujecie Amazonkę. To świetna wprawka. Wygrany statek zostanie okrętem flagowym. Każda flota musi mieć okręt flagowy. Jeśli zdobędziecie Amazonkę, to jaskółka zostanie liderem, a kapitan John komodorem. Jeśli to my zdobędziemy jaskółkę, Amazonka będzie okrętem flagowym, a ja komodorem. Zaczynamy od jutra. A jak już to ustalimy, pojedziemy zdobyć barkę, zakończyła Titi.